Kim była najbardziej zawistna dziewczyna, jaką poznałaś? Martyna, bez cienia wątpliwości. Miała obsesję na punkcie bycia najważniejszą, najładniejszą, najbardziej podziwianą osobą w każdej sytuacji i kiedy ktoś inny błyszczał, Martyna zaczynała sabotować. Kiedy któraś z dziewczyn z naszej klasy dostała chłopaka, Martyna natychmiast ogłaszała, że jej związek się rozpadł, że została zdradzona i że życie nie ma sensu. Gdy ktoś ubrał się ładnie, Martyna przychodziła następnego dnia w niemal identycznym stroju i twierdziła, że to „jej styl” został skradziony. Ale prawdziwe piekło zaczęło się w liceum. Dosłownie każda dziewczyna, która miała coś ważnego, konkurs, występ, randkę, sesję zdjęciową, nagle miała pecha. Dwa dni przed wojewódzkim konkursem pływackim Klaudii ktoś podmienił jej szampon na krem do depilacji. Włosy na głowie zaczęły wypadać garściami. Z kolei Wiktoria, która planowała swoje urodziny od roku, obudziła się rano z czymś, co wyglądało jak chemiczne poparzenia na twarzy. Cała pokryta ropniami, opuchlizną i czerwonymi plamami. Wszystko zawsze działo się idealnie, przypadkiem tuż przed wielkim wydarzeniem. I Martyna zawsze była pierwsza do współczucia, przynosiła chusteczki, pisała poruszające posty, organizowała zbiórki, przytulała i była niby tą najlepszą przyjaciółką, która zawsze jest, gdy potrzeba. Aż do czasu, kiedy przesadziła. I to konkretnie. Bo kiedy Kinga dostała zaproszenie na studniówkę od starszego chłopaka, do którego od dawna wzdychała, była w siódmym niebie. Miała już sukienkę, paznokcie zrobione, wszystko gotowe. Dzień przed imprezą Martyna zaprosiła ją na nocowanie i zorganizowała babskie spa. Przyniosła maseczki, rzekomo z Korei. Mówiła, że są świetne na rozświetlenie skóry i że specjalnie wybrała dla Kingi najlepszą wersję, bo królowa balu zasługuje na więcej. Rano Kinga obudziła się z twarzą tak spuchniętą, że ledwo otworzyła oczy. Jej usta wyglądały, jakby ktoś je napompował, a cała szyja i ramiona były w czerwonych pręgach jak po oparzeniu. Nie mogła nawet spojrzeć w lustro bez płaczu. Zamiast na studniówkę trafiła na pogotowie. I tam właśnie mama Kingi, pielęgniarka, zaczęła łączyć fakty. To nie wyglądało jak alergia. Lekarz potwierdził. Ktoś nałożył jej na twarz silną substancję chemiczną, coś w stylu kremu do depilacji zmieszanego z olejkami. Wtedy Kinga przypomniała sobie, Martyna nie pozwalała nikomu dotknąć maseczek. Sama je mieszała. I to właśnie Kinga dostała specjalną wersję. Mama nie czekała ani chwili. Zgłosiła sprawę na policję. Martyna była w tym czasie na studniówce. Oczywiście ubrana w czerwoną sukienkę Kingi, którą niby pożyczyła, żeby nie poszła na marne, i tańcząca z tym samym chłopakiem. Policja weszła do jej domu jeszcze tej nocy. W szafie znaleźli całą kolekcję butelek z kremami, wybielaczami, kremami na trądzik, notatnik z imionami dziewczyn, datami ich imprez, a nawet instrukcjami, jak im pomóc. Najgorsze? Miała zdjęcia każdej z nich. Przed i po. Podpisane jak jakieś chore trofea. Martyna została wyrzucona ze szkoły i skierowana do ośrodka wychowawczego aż do osiągnięcia pełnoletności. Marzyła o tym, żeby wszyscy ją podziwiali. I w końcu dostała dokładnie to, czego chciała. Tylko że zamiast balów i uśmiechów dostała monitoring, kraty i uwagę strażniczek.